Cześć dziubachy. Słuchajcie, e, pewne oko zauważy już na pierwszy rzut, że mamy trochę zmian w zbiorniku. E, pokazywaliśmy Wam, że kupiliśmy anubiasy, jak widać było ich sporo, a niewiele tego widać w tym zbiorniku. No ale po drodze, jak to my, wiecie, wpadliśmy za nią, że na pomysł, że trzeba by coś może tu jednak zmienić. No i zmieniliśmy. Wywaliliśmy wszystkie te kamienie, które mieliśmy bazaltowe, czarne, bo one na tym tle po prostu znikły. Pokryły się jeszcze do tego taką, lekkim, wiadomo, glonkiem, jak na przykład tu na, na, na korzeniu. Taka ni to krasnorost, ni też ciężko powiedzieć. No taką, i wiecie, i zniknęły na tym podłożu, no bardzo nieładnie, znaczy nieładnie, w ogóle ich nie było widać, więc wyglądało to akwarium bardzo puste. Przypomniało mi się dzięki panu doktorowi e, z kanału Podwodne Światy Aquatest, e, jak bardzo kocham otoczaki, słuchajcie, no i wróciły otoczaki, musiałem je wyzbierać wszystkie nasze e, z ogrodu, z tych zbiorników, które były. Są otoczaki, które były w zbiornikach w Fishroomie, który był tutaj wcześniej. Ja później palnąłem, jak to zwykle bywa, zapobiegawczo na jedną kupę na ogrodzie i tak sobie leżały z rok czasu. No i z powrotem trafiły tutaj, przepłukałem je tylko w wiaderku, bo to wiecie, w ziemi leżało. Eee, ale nic oczywiście z tym nie robiłem, nie gotowałem, nie cudowałem. Ostatnio pisałem na grupie nie gotować kamieni, albo bardzo ostrożnie to robić, e, bo kamienie potrafią eksplodować. E, I mówię tu bardzo poważnie, słuchajcie, myśmy zupełnie e, przez przypadek z głupoty zrobili e, eksperyment na warsztacie, bo robiliśmy ognisko i wrzuciliśmy kamień do wody e, i powiem Wam, że strzelił grubo. No i zacząłem się tym interesować i okazuje się, że to w obie strony może działać. Jak będziemy gotować kamień w wodzie, wprowadzimy go do wrzątku, to pęcherze powietrza uwężone w kamieniu mogą eksplodować. Czy to jakoś tak? No poczytajcie sobie w, w każdym razie, bo to temat do zgłębienia. Ja aż tak dobry nie jestem. Ja Wam opowiem, co, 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 co udało nam się zrobić. No słuchajcie, liście, zanim jeszcze rośliny zostały poprzyklejane, to już były obżarte, co możecie zobaczyć na i, i, i mogliście zobaczyć na załączonym obrazku. Eee, większość tych, słuchajcie, e, anubiasów przykleiliśmy na taki klej e, z Invitala Planta Glue. Całkiem niezły, powiem Wam szczerze, on jest takiej konsystencji mocnego żelu. No tu gdzie daliśmy za słabo, to widać, o, e, tam się już nam e, odkleiło, ale to zrobimy na niezawodny patent, czyli trytytkę. Natomiast gdzieś tam mikrozoria, e, słuchajcie, anubiasy, Te większe, mniejsze, tu anubiasy i też mikrozorium trident. Poprzyklejaliśmy do korzenia, spuściłem wodę do połowy. Część korzenia była w wodzie, ale już tak, że wygodnie było. I ten klej moim zdaniem zdecydowanie lepiej działa, jak, już, jak roślina jest jeszcze w wodzie, czyli pod wodą działa lepiej niż wyciągając to. Naprawdę powiem Wam, że jestem mile zaskoczony. No zobaczymy, zobaczymy, czy e, przeżyją te nasze roślinki, bo z tymi rybolami to różnie bywa. E, wygląda nieźle, powiem Wam szczerze. E, oczywiście na, na filmie to pewnie tego to ciężko będzie oddać, no ale nie jest źle. No właśnie, źle nie jest. No właśnie, źle nie jest, dobrze niestety też nie jest. W trakcie sprzątania, słuchajcie, jak to bywa, te leszczanki są bardzo, bardzo, mówię o leszczankach na kratach, one są bardzo płochliwe. Tu nie może być żadnych jakichś skoków światła, świecenia latarką, bo one wręcz fruwają. No i do przodu już nam nie wyskakują, bo mamy kratki, o tyle wyskoczyła nam za akwarium, za sampa. No i co się okazało? Okazało się, że to nie pierwsza, która nam wyskoczyła, e, tylko e, druga. No tą, która wyskoczyła dzisiaj, to wiadomo, uratowaliśmy i sobie pływa. Zresztą łatwo ją poznać, bo no wiadomo, troszkę po łbie dostała, spadając z góry. Ale ta druga niestety wypadła już dużo wcześniej. Mm, I, e, i cóż ja Wam mogę powiedzieć? No, no i jednej mamy mniej. Niestety to jedna z droższych ryb w tym akwarium, po sto pięćdziesiąt sztuka. E, ale już pracujemy nad tym z chłopakami z Kolcobrzucha. E, Wysłana jest, e, wysłana jest pismo, nota do ambasady Kolcobrzucha. Zobaczymy, co tam uda nam się ugrać. Słuchajcie, przy okazji, tak, skoro anubiasy, to ostatnio jeden z widzów, kolega Szabet, znów nas do, do, dofinansował, mówiąc krótko. Śmiało przynajmniej dwie sadzonki są tutaj kupione dzięki temu. Bardzo dziękujemy, słuchajcie, za, za każdy taki gest dobrej woli. Natomiast wiadomo, no, każdy grosik się przyda, bo więcej tu coś dołożymy, ale, ale dla mnie najważniejsze jest to, że jesteście, to, że piszecie komentarze, to, że dajecie lajki. E, Słuchajcie, to jest dla mnie mega ważne, stąd też, bo wtedy wiem, że po coś te filmy nagrywam, tak jak pod filmem jest kilkanaście, kilkanaście komentarzy czy lajków, no to wiecie, człowiek się zastanawia faktycznie, czy chce mu się to robić. Słuchajcie, no co, do, zaczęliśmy sobie sadzić te anubiasy, a, I, i oglądałem gdzieś w którymś odcinku tam te, kanał Podwodny Świat Aquatest właśnie, tam jest pan doktor, który ostatnio sobie restartował ten zbiorniczek, no i pięknie u niego te otoczaki wyglądały, no więc i my sobie je tutaj zainstalowaliśmy. Wyglądają naprawdę zacnie, przynajmniej widać je, tak odróżniają się i od korzeni, i od podłoża, które jest czarne, a wiecie, czarny na czarnym to nic nie widać. Nic nie widać. No lepiej tak jest czarno na białe. Albo białe na czarne. Wszystko jedno. No. Pójdźmy dalej. Bo zaraz ktoś coś powie i pójdziemy za daleko. Słuchajcie. E, Co? Przy okazji, słuchajcie, tych przesadzeń, przy okazji e, wszystkich tutaj kombinatorek, okazuje się, że nasze e, brzanki czarnoplamy, czyli te maluszki, e, tutaj sobie świetnie radzą i, i mnożą się też świetnie i coraz więcej tych maluchów tu mamy. No nawet takie dzisiaj trzy cztery milimetrowe znaleźliśmy. Niestety gararufy właściwie już nie występują w zbiorniku na górze, za to występują dużą ilością w sampie. Jest tego naprawdę sporo. Pewnie z sampa będą wędrowały do siedemset dwadzieścia, no bo tu nie ma najmniejszego sensu karmić polypterusów gararufami, mówiąc krótko, słuchajcie. Wygląda to naprawdę nieźle. Mnie się, no znaczy nieźle, wiadomo, że mogło być lepiej, ale przy tych rybach, wiecie, ja się śmiałem, że ten klej Dani w ogóle bez sensu, bo one zaraz wyrwą razem z korzeniem, wygryzą zębami i tam tak też było. No ale zobaczymy, wiecie, kto nie próbuje, ten nie jedzie. Jest zima, człowieku nie ma co robić już na dworzu. Chociaż na dworzu, słuchajcie, udało mi się, o żebym nie zapomniał. My, słuchajcie, robimy dzisiaj przykrycie na oczko, jak widać spawarka, wszystko. Robimy też masz na kamerę. O, miał mi ktoś pomagać, pokażę wam, jak wam pomaga. O, no, tak nam pomaga. Położył się i leży. Pies pomocnikowy. Tak cały dzień będziesz w tym bagażniku leżał? Udało mi się zrobić taką nadstawkę na oczko wodne i e, to będzie taki namiot, żeby nam liście nie leciały i różne takie. W przyszłym weekend to już ostatnie czyszczenie, e, które pewnie też Wam pokażemy. I oczko będzie do zamknięcia. Natomiast my próbujemy dojść tutaj z baniakiem do, do etapu takiego, jak jest na przykład u Chan, słuchajcie, czyli do takiego, żeby tu było zielono. Tylko podreguluję zawór, słuchajcie, i I żeby to wszystko zaczęło funkcjonować. Jest nieźle, ale mogłoby być dużo, dużo lepiej. No, to nie jest zbiornik roślinny, bo jak się zanabyło takie świnie jak te, jedzące wszystko, no to ciężko będzie z tego zrobić zbiornik roślinny. Ale, ale jak już mówiłem, e, kto nie próbuje, ten się nie dowie, jak faktycznie może być. Mm, dlatego próbujemy, słuchajcie. Wiadomo, że finalnie, e, biorąc pod uwagę, że Polypterus jest już tej wielkości, to może być tak, że zbiornik mocno opustoszeje. Może być też odwrotnie, zobaczymy. U Chan długo walczyłem z tym, żeby wyglądało ten zbiornik jako tako. No tu też, jak widać, troszkę mi się zejdzie, ale mam nadzieję, że z pozytywnym skutkiem. Także kratki na razie. Już dzisiaj miałem, myślałem nawet nad zdjęciem ich, widzicie. E, e, muszę wymyślić tu w ogóle takie trochę lepsze zabezpieczenie. Tu z tyłu myślałem, żeby dać takie paski styropianu, ale to też chyba nie będzie dobry pomysł. E, no zobaczymy, zobaczymy. Drukuję już testowo jedną krateczkę. E, zobaczymy, jak ona to będzie współgrała, czy to jest sens drukować więcej i będziemy, będziemy wiedzieli, na czym stoimy. Słuchajcie, natomiast dzisiaj już nie zawracam Wam głowy e, i sobie też dam sobie popatrzeć na ten nowy wystrój, e, pozerkać na te nowe ryby. Uwielbiam je, słuchajcie, jak mi się ta płetwa rozłoży. Właśnie samiec, który gania samicę, one, samce zdecydowanie mają takie dłuższe promienie na płetwach grzbietowych. No i bardzo często dużo lepsze, intensywniejsze ubarwienie. Przepiękna ryba, przepięknie się mnoży. Ja już widzę różnicę, tu jest na przykład Rohani, ona ma czerwony tył, tu jest czarnoplama, dla niewprawnego oka te ryby są takie same. Fajnie to już widzieć, powiem Wam szczerze. Wiele rzeczy nie widział człowiek, jak się zaczął w to bawić, wiele spraw umykało. Dziś czasem wystarczy jedno zerknięcie i wiemy, co się, co się dzieje. O, jest i nasza królewna, którą Polypterus chciał dziabnąć, na szczęście się pięknie pogoiła. No właśnie. To też jest po tym, po tym naszym leczeniu, tym Morenicol Lernex, że te ryby tutaj wszystkie dużo, dużo lepiej zaczęły jeść, funkcjonować, nie ma już żadnych dziwnych odchodów. No jest fajnie. Mam nadzieję, że, że na razie będzie spokój. Jak przyjadą e, leszczanki nakrapiane, to oczywiście też profilaktycznie zrobimy im e, leczenie, odrobaczanie, takie wiecie, żeby tu nic nie przenieść już do tego zbiornika. No i tyle, no i tyle. Podoba mi się. Nie jest najgorzej, nie jest oczywiście najlepiej. Wiem, że to do Oliwiera Knota e, jeszcze daleko, ale przyjdzie i na to czas. E, jak już ten zbiornik albo, albo większy trafi na właściwe miejsce, To, to zrobimy tam zbiornik typowo roślinny, a tu zrobimy typowo biotop bez zielska, tylko zrobimy korzenie. No, damy sobie radę, wiecie co. No, czasem trzeba jednak zagrzebać w tych baniakach, poprawić coś, co wydaje się już niezłe, zawsze może być lepiej. A ja czekam na Wasze komentarze, czy, czy bardziej Wam się podoba tak jak teraz z tymi kamieniami, czy, czy, czy lepiej było w tamtej wersji. No ale moim zdaniem zdecydowanie lepiej. No najważniejsze, że tej dziury tutaj już nie ma, bo strasznie mi irytowała. No wiadomo, że tam by się jeszcze przydało i zielska, i całej reszty. Gdyby one dały mu rozrosnąć się, to w ogóle byłoby, wiecie, jak prawie siedemset dwadzieścia kiedyś, ale, ale mu nie dadzą. Tu zostały tylko korzenie, tam zostały korzenie wyjedzone. Widzieliście, jak to wszystko wygląda. E, dobra, dziubaski. E, bardzo Wam dziękuję za spędzony wspólnie czas. E, mam nadzieję, że nie pozapominam w trakcie montażu powrzucać Wam wszystkiego, o czym mówiłem. Tymczasem Was serdecznie pozdrawiam. Dzięki za śledzenie kanału. Zapraszam na grupę tych, którzy jeszcze tam nie byli, na Facebooka Kulesiowy AquaŚwiat i Przyjaciele. Oczywiście większość z Was już wie i tam jest, za co też Wam dzięki. Fajnie, że tworzymy taką wspólnie fajną społeczność. Ja już, jak widzicie, troszkę więcej czasu mam, żeby zajrzeć na grupę i żeby coś dla Was nagrać. I mam nadzieję, że tak zostanie. Oczywiście przed zimą, jak to ja lubię mieć wszystko porobione, więc robiliśmy jeszcze właśnie te oczko, robiliśmy jakiś masz pod kamerę, takie różne pierdoły. Ale zaczynam doceniać i przypominać sobie, że poza rybami miałem różne inne zainteresowania i mogę je znów zacząć realizować, nie mając poprzedniego fishroomu. Akwaria tak, ale z głową pamiętajcie, nie dajcie się też zajeździć temu hobby, albo nie wpadajcie w taką e, spiralę, wiecie, samonakręcającą się, więcej, większe, bo to też czasami nie o to chodzi. E, kiedyś taka jedna koleżanka na samym, samym początku e, akwarystyki, jak oszalałem i zacząłem tych akwariów dostawiać, to bardzo fajnie mi zwróciła grzecznie uwagę, mówi, wiesz, Arek, walcz, działaj sobie, ale pamiętaj, że czasami lepiej mniejsza ilość, a lepsza jakość niż odwrotnie. No i po latach trzeba się z nią zgodzić. Także pamiętajcie, dopieszczę to. Mam nadzieję, że dojdę do takiego etapu, że będę z niego zadowolony w pełni, a tymczasem już no, nie jest największy wstyd Wam je pokazać, więc nie będzie tak źle. Trzymajcie się. Pozdrowienia od mojej Anulki, która, jak widzieliście, kręgosłup padnięty, ale dzielnie tu nam pomaga i nie, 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 nie marudzi, a właściwie to ja marudzę, że ona nam pomaga i nie chce siedzieć w domu. No ale cóż. Buziaczki, trzymajcie się, hejka.